To był bardzo dobry kwartał, świadczą o tym zaprezentowane właśnie na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie wyniki. To już drugi kwartał z rzędu, kiedy ORLEN raportuje kilka miliardów złotych zysku. Wynik za pierwsze trzy miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku okazał się lepszy o blisko pięćdziesiąt pięć procent. To pierwszy raport okresowy uwzględniający nowy podział biznesu według zaktualizowanej strategii Energia jutra zaczyna się dziś.
Pracujemy tak, żeby ORLEN był firmą o stabilnych, mocnych fundamentach, aby był dumą polskiej gospodarki, abyśmy mogli z dumą twierdzić, że to jest czempion polskiej gospodarki. To jest nasz cel. EBITDA LIFO wzrosła o czterdzieści procent. Zaczynam od EBITDA LIFO. Dla nas jako menedżerów to jest najwa-, najważniejszy wskaźnik oceniający funkcjonowanie firm. Zysk netto prawie o pięćdziesiąt procent. Spadło zadłużenie. Struktura przychodów utrzymuje się podobnie. Jedna trzecia mniej więcej przychodów pochodzi z działalności naszej zagranicznej. A spadły ceny hurtowe ropy naftowej, a w konsekwencji tego spadły ceny, e, ceny hurtowe paliw i spadły marże i spadły na szczęście, i z satysfakcją o tym mówimy, ceny paliw na stacjach benzynowych. Konsekwencja dla nas taka, że o dziesięć procent spadły przychody firmy, ale to nie ma znaczenia dla, z punktu widzenia wyników finansowych.
Za osiemdziesiąt procent zysku operacyjnego odpowiadały obszary wydobycia i dystrybucji węglowodorów oraz energetyka, w których prowadzone są strategiczne projekty rozwojowe. To między innymi prace nad włączeniem do produkcji nowych złóż w Norwegii, budowa morskiej farmy wiatrowej Baltic Power, modernizacja sieci energetycznych i budowa dwóch elektrowni gazowych. W pierwszym kwartale koncern odnotował też wzrost liczby aktywnych użytkowników aplikacji Witaj o dwieście tysięcy i około dwadzieścia tysięcy nowych odbiorców detalicznych gazu i energii elektrycznej. Koncern w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku zainwestował sześć i dwa dziesiąte miliarda złotych w strategiczne projekty rozwojowe wspierające transformację energetyczną, a jednocześnie obniżył o ponad osiem miliardów złotych dług netto.
Za nami kwartał ciężkiej pracy i bardzo dobrych wyników. Przychody Grupy ORLEN w pierwszym kwartale wyniosły ponad siedemdziesiąt trzy miliardy i to jest dziewięć miliardów mniej niż w poprzednim, e, roku, w pierwszym kwartale. Natomiast, co bardzo istotne, bez wpływu na rentowność biznesu. Firma taka jak ORLEN jest biorcą, e, cen nośników energii, e, globalnych cen nośników energii i notowań, e, naszych produktów. W ten sposób też kształtowane są ceny dla naszych klientów. A to, co natomiast wpływa na rentowność biznesu, to wolumeny, efektywność operacyjna, rzeczywiste efekty pracy naszych pracowników.
Natomiast przez chwilę skupmy się też na tych przychodach. Co wpłynęło na spadek przychodów, to w dużej mierze spadek notowań produktów zarówno rafineryjnych, jak i petrochemicznych oraz niższe zrealizowane ceny sprzedaży gazu ziemnego i paliw. Nieco niższe mieliśmy wolumeny sprzedaży, zwłaszcza w segmencie downstream oraz consumers and products, co było skompensowane do pewnego stopnia wzrostem sprzedaży gazu ziemnego, a, a także wzrostem um, wolumenów dystrybucyjnych w segmencie energii.
W pierwszym kwartale tego roku Grupa ORLEN wypracowała jedenaście i sześć dziesiątych miliarda złotych zysku operacyjnego EBITDA LIFO, to wzrost o czterdzieści procent, oraz cztery i trzy dziesiąte miliarda złotych zysku netto, wzrost o ponad pięćdziesiąt procent. Przychody wyniosły siedemdziesiąt trzy i pół miliarda złotych, a przepływy z działalności operacyjnej piętnaście i siedem dziesiątych miliarda.
Zmieniamy ORLEN. Tak jak mówiliśmy dziewiątego stycznia, fundamentami tej zmiany dla nas jest rzetelność, uczciwość, zaangażowanie, a przede wszystkim wiarygodność. Wiarygodność jest fundamentem naszych relacji z klientami, z akcjonariuszami, z interesariuszami, z środowiskiem N G O sów. I, y, bazując na tych fundamentach budujemy nowy ORLEN i go zmieniamy. I mam nadzieję, że to widać w rezultatach pierwszego kwartału. I chciałbym zapewnić, że ten maraton, który jest przed nami, będziemy skutecznie realizować. Na razie jesteśmy po pierwszych kilometrach.
Odzwierciedleniem dobrego odbioru obranych kierunków rozwoju jest kurs akcji ORLEN, który od początku roku zanotował wzrost niemal o pięćdziesiąt procent i jest najwyższy w historii zintegrowanej grupy.